Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przed nami 6-godzinna podróż z dwojgiem niemowląt. Nasze dzieci są w wieku obecnie 15 miesięcy i 3 miesiące. I słuchajcie, nasza podróż trwa już godzinę. Nie, nawet troszkę ponad godzinę. Godzinę 20 minut jedziemy. I na razie nasze dzieci śpią. I zaraz Wam pokażę. A tymczasem intro. Tutaj mamy śpiącą Lajrenię, która śpi dokładnie godzinę 20, bo stwierdziłam, że sprawdzę czas, ile właśnie będzie trwała jej drzemka. To jest jak na nią w sumie dość długa drzemka, bo potrafi na przykład spać w domu na tej pierwszej drzemce około godziny 11 40-50 minut. Już śpi godzinę 20, więc znaczy, że chyba jej dobrze tutaj w foteliku i jak jedziemy, więc spoko. Założyliśmy jej też zimowe buty, w razie gdybyśmy gdzieś tam po drodze mieli wysiadać na postoje, żeby sobie pochodziła. I tutaj mamy Leo, też sobie zobaczcie, śpi. Przed chwilką trochę się obudził, marudził, ale już mu to przeszło, więc też sobie smacznie tutaj lula. Na początku drogi też był trochę markotny, ale ma też infekcję i po prostu w związku z tym jest troszeczkę bardziej marudny. Natomiast już mu się poprawia, więc mam nadzieję, że z każdym dniem będzie coraz lepiej. A tutaj jest mój kochany mąż, który się upomniał o to, żeby być na nagraniu. Mówi, a ja, a ja. Jest, słuchajcie, prowadzi samochód. Tutaj pokazuje chyba swoje wyregulowane brwi, bo wczoraj był na zabiegu w spa hotelowym. Słuchajcie, w ogóle cały pobyt w hotelu, powiem Wam, że rewelacja. Jesteśmy bardzo wypoczęci. Też z drugiej strony cieszymy się, że wracamy, bo tęsknimy już za Satim, czyli za naszym kotkiem, tęsknimy trochę za domkiem, więc fajnie. I za chwilę pokażę Wam też, co spakowaliśmy na taką podróż. Dokładnie 5 godzin 50 minut pokazywała nawigacja, że będziemy dzisiaj jechać. Będziemy jechali trochę dłużej niż w drugą stronę, dlatego że jest piątek po prostu. Na szczęście jeszcze wracamy rano. A nie, to poczekaj, to jak jest piątek, a wjedziemy w tą stronę?
Wydłuży nam się na 100% podróż.
Na 100% nam się wydłuży jeszcze podróż, tak?
No bo będą korki, na pewno będą z Łodzi do Warszawy, będzie droga ciężka.
Z Łodzi do Warszawy na pewno będzie ciężka droga, no zawsze tak.
I korki w Warszawie.
Aha, no tak. No bo jest piątek, a będziemy w Warszawie.
I korki w Warszawie.
Na razie nawigacja pokazuje nam, że będziemy u celu 16:26 plus wiadomo jakieś postoje, jakieś przewijanie i tak dalej. Ale to już będziecie razem z nami. Pokażę Wam teraz, co spakowaliśmy na taką podróż do samochodu.
Ale najpierw oczywiście nie mogło zabraknąć kawy z Maka, więc jeszcze na początku drogi gdzieś tam podjechaliśmy, chyba w Jeleniej Górze byliśmy w Maku.
Tak, tak.
W Jeleniej Górze, no tak, dobrze, więc to jest pierwszy punkt, co musimy mieć podczas drogi z niemowlętami. Okej, zaczynamy pokazywanie, co zabraliśmy, więc mamy ze sobą tak. Bidon z zimną wodą do przygotowywania mleka modyfikowanego, bo nasze dzieci są na mleku modyfikowanym. Oczywiście mamy też termos, w którym jest ciepła woda. Będę, słuchajcie, wyjmować trochę tak nie po kolei, bo po prostu wyjmuję to, co leży na wierzchu. Mimo że mamy największą torbę, nie wiem, czy kojarzycie firmę Lamilum, tam są różne torby i są różnej wielkości. Jako że mamy dwoje dzieci, zmieniliśmy niedawno z torby średniej, którą sprzedawaliśmy na Vinted, na torbę dużą, to w torbie dużej nadal w takiej podróży ciężko się zmieścić, wszystko jest po prostu powywalane, wygląda to fatalnie, a staram się to pakować naprawdę dobrze, ale ilość butelek jest też taka przerażająca, no bo ja karmię dwoje dzieci mlekiem modyfikowanym, więc inaczej się po prostu nie da. Idziemy dalej. Miseczka dla Lajry, gdyby w czasie podróży gdyby była taka potrzeba, że się gdzieś zatrzymamy na jakiś może obiadek, może coś takiego, wtedy ewentualnie to się przyda w jakiejś tam restauracji czy na stacji. Kolejna rzecz, czyli butelki. Tu akurat mamy brudną butelkę po mleku Lajry, które już wypiła wcześniej. I butelek, słuchajcie, mamy chyba z 8. Nie wykorzystamy wszystkich, ale po prostu wszystkie umyłam przed wyjazdem, żeby w razie czego je mieć. Mamy kilka takich dużych butelek i kilka takich mniejszych, już Wam pokazuję. O, i kilka takich mniejszych. Leo pije 120 ml obecnie, Lajra pije 180, 210 i ona pije jakby tylko do snu ewentualnie, czasami nawet usypia bez mleka. Pieluszka tetrowa dla Leo, tetrowa, ona chyba jest jakaś tam muślinowa. I słuchajcie, pieluchy. Ogólnie my gdzieś tam kupiliśmy je w Biedronce, Leo ma trójki, Lajra ma piątki, Lajrze wzięliśmy pancy, natomiast jakby ogólnie korzystamy bardziej z Lupilu. Natomiast teraz w związku z tym, że jesteśmy na wyjeździe i Biedronka była 100 metrów od hotelu, a pogoda nas nie rozpieszczała, skończył nam się zapas pieluszek, więc kupiliśmy sobie te, które były. No i pieluch, słuchajcie, zapakowałam im po 6 sztuk. Mam nadzieję, że to wystarczy. W razie czego oczywiście w walizce mam więcej, natomiast myślę, że starczy. Podkład. Podkład do przewijania, słuchajcie, mamy taki. To jest podkład wielorazowy, po prostu można go umyć, jeżeli się pobrudzi. I to jest fajne rozwiązanie właśnie na wyjazdy, bo nie trzeba pakować, nie wiem, podkładów tam z Rossmanna, co się kupuje powiedzmy po 10 sztuk i cały czas jakby nowy, nowy, nowy i po prostu zajmuje to miejsce. A tak to bierzemy jeden podkład na cały wyjazd. Mokre chusteczki też z Biedronki, bo też nam się skończyły gdzieś tam nasze chusteczki, więc z tych korzystamy podczas podróży. Powiem Wam, że nie wiem, czy te są spoko, bo to jest nowa paczka i jeszcze chyba nie użyliśmy ani jednej z tych, bo otworzyłam je tylko przed podróżą, żeby nie musieć potem się z tym szarpać, ale jeszcze akurat z tych nie korzystaliśmy.
Niechlujnie to wygląda, bo nie będę tego rozpakować, to jest trochę mokre, ale słuchajcie, tak, płyn do mycia naczyń, który przelałam do takiego samolotowego 30 ml czy 100? 100, co ja gadam, słuchajcie, 100 ml buteleczka i tu był płyn do mycia naczyń na wyjazd, do mycia butelek. No zostało go już teraz tyle, no bo wykorzystaliśmy, ale wzięłam go też do samochodu i myjka do butelek akurat z Rossmanna. Dodatkowy smoczek, jakby zaginął ten, który Leo tam ma przy sobie w foteliku. Po prostu suche chusteczki, bidon z wodą dla Lajreńki. Silikonowy śliniaczek. Bardzo lubię te śliniaczki w ogóle z tymi kieszonkami tutaj na wpadające jedzenie. No i też znowu tutaj akcja jest taka, że nie jest jednorazowy, nie jest taki, że trzeba prać, tylko po prostu sobie go codziennie myłam razem z butelkami. Łyżeczka do jedzenia dla Lajry. Niezawodny katarek dla Leo, w sobie na wyjeździe się przydawał.
Będzie teraz pierwszy postój, dlatego że już mamy mało paliwa, ale specjalnie tak jechałem, żebyśmy mieli po prostu, żebyśmy tylko mieli jedno tankowanie już do Warszawy, żebyśmy dojechali sobie spokojnie. Ale istnieje dosyć duże ryzyko, że obudzi się zwłaszcza Lajra, w sumie Leo też, dlatego że oni bardzo lubią, jak się jedzie. I często jest tak, że jak się zatrzymujemy, to po prostu się budzą, więc zobaczymy. No ja mam nadzieję, że nie.
No ale musimy, tak?
Włączymy może jakąś muzykę i wtedy może będzie lepiej, że jakby nie odczują tego zatrzymania, więc zaraz coś im włączymy.
To nie tak. Mhm. Także tego. Dzień dobry, kochanie. Hej. To. Dzień dobry, Leo. Trochę w gorszym nastroju. Kamil chyba trzyma mu smoczka.
Tak.
Lajrenka sobie je paróweczkę, tak? Jak zniosłaś pobyt na stacji? Powiedz w miarę dobrze, bo mama dała taką piłeczkę. Ale było trochę ciężko. Lajra sobie je parówkę sokoliki. To ma całkiem dobry skład. I pokażę Wam, co jeszcze zabraliśmy. To, tak, to jest parówka. Więc zabrałam jeszcze dla dzieci stroje na zmianę, czyli mamy skarpeteczki dla Leo, dla Lajry. Od razu je sobie odłożę. Dla Lajry body i spodenki, w razie czego. I dla Leo też. Co to jest, kurde? O, ale lipa. Chciałam wziąć body, a wzięłam pajacyka. I spodenki. No, bywa. Trudno. Lajrence zdjęłam buty, no bo w sumie po co jecie w butach? Dopiero na wyjście, ewentualnie na postój jej się przydadzą.
Dobre? Ktoś tu ściemnia, że jest spokojny. Pokaż siebie w swoim naturalnym środowisku, dziewczynko. Przed chwilą tak nie było. No już. Może włączymy jakąś muzyczkę. Chcesz? Nie? Czego nie ma? Zaczynamy się nudzić, słuchajcie, a do końca jeszcze 3 godziny i 34 minuty. Kotku, a gdzie kokoszka dziobała? No gdzie dziobała, niuniu? Gdzie dziobała? Dobra, idę się bawić. La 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 la. Pyśku! Jeśli jesteś dziś szczęśliwy, w dłonie klaszcz. No, jak to było? Jak ciocia Agnieszka śpiewała z wujkiem Piotrkiem? Proszę. Pierwszy as z rękawa wyciągnięty, kochani, czyli żółty ser. Nasze dziecko uwielbia żółty ser. Lajra, dobre? No i fajnie. Smacznego. <laughs> Powiedz ser. Co?
Powiedziała pipa?
<laughs> Nie, cipa. Okej, a chcesz piciu? Dobra.
Co my tutaj robimy? Lajreńka teraz ma zakładany szalik przez mamusię, dlatego że wreszcie mamy odpoczynek. Troszkę się przejdziemy, troszkę pozmieniamy pieluszki. Leo przed chwilą się obudził, ale znowu śpi. W ogóle on, nie wiem, on cały czas śpi całą drogę. To też jest po prostu niesamowite. Dobra, ubierają się. Tam w lustrze możecie zobaczyć, jak się ubierają. Już czapeczka jest. Buciki jeszcze. I wychodzimy. Tata. Mama. Tata.
Jest toaleta z przewijakiem, więc idziemy.
Połowa sukcesu.
Co ty masz tą czapę tak nierówno, mama?
Ty, jak ładnie.
Icy.
Ej, spoko jest. To powiem wam, że na stacji to bardzo rzadko się zdarza, żeby tak było.
Siadaj.
Na Lotosie jesteśmy.
Opa.
Lotos to był?
Tak, tak, nawet jest.
To jest ten podkład, o którym Olcia mówiła.
No i pieluszki, wiadomo, mniejsze Leo, większa Lajra. To nie jest lokowanie Dady, słuchajcie. W filmie.
Ale tak naprawdę dady nie są takie złe, w sensie to nie jest...
Dobra. Ty pierwsza?
Pierwsza!
Tak?
Zmieniam pieluszkę!
Let's go! To na chwilę biorę.
Pieluszka, pieluszka, pieluszka.
Już.
Jeden błąd zrobiłam. Wzięłam jej pancy na drogę zamiast pieluch. A jeszcze z Lupilu mieliśmy do tego, bo po prostu zapomniałam. W sensie przepakowałam tak i bez sensu zrobiłam, bo teraz trzeba jej całą ściągać, całe buty i tak dalej, a tak byśmy tylko ściągnęli, wiecie, spodnie i z pieluchę zmienili, a ma pancy. No ale trudno.
To prawda, to mały błąd faktycznie.
No.
Mama poszła siku, więc Lajra za nią tęskni, już tam krzyczy. Za mamą. Już jest Lajrenia ogarnięta. Co to za ten? Co to za śmietek? Trzeba wyrzucić do kosza. No i Leo tak samo ogarnięty, wziął się troszkę tutaj, wyprostował. Troszkę jest ucieszony. Synek, synek, synek. Co tam u ciebie? Syneczku. Hej, hej, hej. Maluchu ty. I ogarnięte, wychodzimy.
Jasne, dlaczego. Jesteśmy już blisko domu. Lajrenia obudziła się z drugiej drzemki po około 1,5 godziny. I teraz ogląda Cocomelon. A Leo śpi.
Lajrenia, powiedz dom.
Tak, dojechaliśmy do domu, jesteśmy w garażu. Tutaj są nasze toboły, weź to pokaż w ogóle, Boże.
O, tak to wygląda.
Ile tego jest, to w ogóle torebka, jeszcze tam walizka, tam walizka.
Tutaj jest, tutaj jest, tam jeszcze Leo leży.
Leo, trzeba wyjąć, Boże, jak my się zachowamy.
Tutaj walizka, tam walizka. Co tu się dzieje?
Co to za płyn jest, to nasz?
Co? Tak, bo to na razie wyjąłem, żeby tam, wiesz.
Jak było, słuchajcie. Ostatnią godzinę Lajra oglądała bajki, nie ma co się oszukiwać. I jeszcze mamy taką fazę, że teraz co po minucie każdej bajki mówi do mnie da i każe mi przełączać bajkę na inną.
Nie widzieliście tego, ale też na przykład musieliśmy na przystanku autobusowym się zatrzymać, żeby nakarmić Leo, bo się obudził na chwilę i płakał.
No. I płakał.
Ale ja muszę przyznać, że na przykład, zobacz, było pozytywnie, dlatego że nie było kupy.
No już, już. Oho, już schodzi. No. No i w ogóle chyba, nie wiem, czy to nie jest wstyd się przyznać, raz ich przewijaliśmy. Po prostu.
No nie no, bo tak naprawdę nie było powodu też.
No spali, po prostu. I też spali. No wiadomo, że teraz mają siki na pewno, ale spali długo, więc co mieliśmy budzić ich, żeby ich przewijać? Po co?
No nie.
Pewnie niektórzy by tak stwierdzili, ale nieważne, no nie przewijaliśmy ich. O Boże, taki mały dzidu, dziodzio, dziodzio, dziodzio!
Jakie rady dla osób, które wyjeżdżają?
Dziecko niewyspane w samochodzie, dziecko szczęśliwe. <laughs> Czyli po prostu, że śpi w samochodzie w sensie.
Tak, śpi w samochodzie.
Dobra, my idziemy. My idziemy.
Czyli nie usypiać przed jazdą, nie usypiać przed jazdą, to jedna rzecz. A druga rzecz, zabrać to, co dziecko lubi, zabrać bajki, które dziecko lubi, czasami zwracać uwagę na to, że może nie być zasięgu i dziecko się wtedy może zdenerwować.
Zabrać przekąski, które dziecko lubi. Naładować telefon.
Jeszcze kolejna rzecz, ubranka i pieluszki w dużych ilościach i butelki.
No ale pieluszki się nie przydały w sumie, no.
I butelki, ale czasami się przydają.
Dobra. Dziękujemy za oglądanie. Pa!
Papa!
Papa, papa!
Zrób papa tutaj do telefonu, Lajra. Tutaj. Tu. Papa. Zrób papa tutaj.
Tu.
Tu.
Powiedz pa. <laughs> Nie wiem.
Tam nie. Uważaj, bo tam jeżdżą samochody.
Chodź, tam brum brum, tam nie wolno iść. Tylko za rączkę z mamą.
Powiedz sad i do domu. Do domu. Do domu. Do domu szybko. Już do domu. No.